Daleko, a może całkiem blisko.
Takie nudy.
O, mam! Z dala od hałasu, sam
Tam, gdzie gestek nie, tam się rzecz ta dzieje.
Jak ja nie cierpię smerfów! Gdzie się podziały te niebieskie stworki? Tak, tak, lakierku, potrzebujemy pomocy.
Raz, raz.
Halo, Hogata, kochanie moje.
Czego?
Coś taka nie w humorze.
Jak dzwonisz, to znaczy, że czegoś chcesz.
No ja tylko chciałem.
No co chciałeś?
Nie wiem, już zapomniałem.
Nie trój, no gadaj wreszcie, o co chodzi.
Nie mogę złapać tych niebieskich stworków. Musisz mi pomóc.
Ja nic nie muszę.
Proszę, w imię naszej zadziwiaj miłości.
No dobrze, przyjdź do mnie, coś wymyślimy.
No, kochane smerfy, do roboty, trzeba tu posprzątać. Jak ja zobaczę na terenie lasu malutki kawałek papieru,
A ten duży może zostać?
to będziesz miał ze mną do czynienia. No do roboty.
Chłopaki, patrzcie, co znalazłem.
To guma do żucia.
To ty jesteś guma do żucia, ale nie do żucia, tylko do wyplucia. Głupi to jest papieros.
A co chcecie z nim zrobić?
Zjemy na śniadanko, sklepiemy migdale. Wypalimy sobie tych smerfowych
Oj, nie wiem, czy to dobry pomysł palenie papierosa.
Co ty powiesz, masz ogień? Nie, nie mam zapałek,
Jeszcze
Pójdźmy do kogoś po zapałki. Czyście na głowę upadł. Albo jeszcze niżej. Mój tata zawsze tak robi, gdy nie ma zapałek. Czy ja jestem podobny do twojego taty? Nie. Całe szczęście, bo bym głupio wyglądał.
A co wy tu robicie?
Palimy no te zwiędłe liście, papiery.
A to są te zwiędłe liście, tak? Baczność, smerfy, do wioski marsz!
Gdzie te smerfy są? Gdzie schowały się? Gdzie te smerfy są?
Jak ja nie cierpię smerfów, wyłapę je wszystkie, zniszczę tę ich obrzydliwą wioskę, a potem zrobię z nich gulasz.
Ja, będzie pyszny gulasz.
Popatrz, Gargamelku, co przyniosłam.
Ja, co to takiego?
W tej księdze szkód ekologicznych pisze, żeby zniszczyć przyrodę. A więc i smerfy. Trzeba sporządzić trujący płyn i zanieczyścić ten ich kochany las.
Super! No jasne, powietrze, którym oddychają smerfy, będzie trujące, a one słabe.
Ja, wtedy je wyłapiemy.
Tym razem nam nie uciekną.
Papierki po cukierkach.
Papier.
Trzy puszki po Coca-Coli.
Coca-Cola.
Jeden gumowy kalosz.
Kalosz.
Dwie plastikowe butelki.
Butelki.
A teraz mieszamy.
Mieszam.
Płyn zrobiony, teraz chodźmy zanieczyścić las.
W tym czasie Smerf zbierał w lesie smerfo jagody.
Trujący dym z Zrobionego przez Gargamela płynu przesunął się w stronę lasu.
Kiedy nadciągnęła trująca chmura, smerfy jeden po drugim zaczęły słabnąć.
Dum diggy diggy dum dum diggy dum diggy diggy dum dum
Zepsuło mi się lusterko, bo jestem cały blady i mam więcej zmarszczek. Popatrzcie, kwiatki w moim ogródku zupełnie umarły. Nie mogę spać, coś gryzie mnie w oczy. Boli mnie głowa. A ja nie mogę grać na harmonijce, coś drapie mnie w gardle.
A ja jestem głodny, ani nie ma ile smerfo jagody.
Uważam, że to wynik jakichś kosmicznych odpadów. Na pewno zderzyły się dwa meteoryty, a potem...
Ważniaku!
Uspokójcie się, smerfy, to nie wina meteorytu, tylko jakaś sztuczka Gargamela.
Smerfy kochane, ratujcie mnie, jestem taka słaba. Nie mam czym oddychać. Papo smerfy, w każdą chwilę słabnę coraz bardziej.
Tylko doktoriusz nam pomoże. Doktoriuszu, doktoriuszu, pomóż nam!
Wiem, co się stało. Mam wywar leczniczy, pomoże wam odzyskać siły.
Co się stało? Ale tu brudno!
Chodźmy, pomoże tu tylko nasza brygada sprzątająca.
Cicho, smerfy! Chyba słyszałem Gargamela! W nogi! Brawo! I uciekamy żwawo! Hej! Brawo! Brawo! Brawo, smerfy, brawo! Smerfy, cicho, sza!
Smerfy zabrały się do pracy, posprzątały cały las.
Teraz czysto tu i ładnie, każdy chętnie tutaj wpadnie.
Popatrz, nowy problem, już gotowy na polanie. Obok dębu znowu śmieci ktoś wyrzucił.
Przy tym był radosny i wesoły sobie.
Na szczęście w lesie śmietnik mam, wyrzucę tu ten cały chłam.
Czemu pan tak tu nabrudził? Przecież w lesie się nie śmieci.
Aleś ciebie mądralińska.
Niech pan zaraz to pozbiera, zapakuje i zabiera.
Co to wszystko mi obchodzi, chcecie mówić człowiekowi, czego w lesie ma nie robić?
Wszystko dobrze, lecz do czasu, koniec z zaśmiecaniem lasu. Gdy pan śmiecić nie przestanie, damy panu wielkie lanie.
Po co takie ostre słowa? Dobra, mogę to stąd spakować.
Bo gdy ktoś o innych nie dba, do dobrego uczyć trzeba.
Nie bądź człeku bity w ziemię, dbaj zapałem o swą ziemię.